W domu Wielkiego Brata, jak byłaś, ludzie szukali informacji na twój temat i znaleźli jedną.
No, tak.
E, znaleźli twoją zbiórkę na wymarzony samochód.
O, <laughs> tak, tak, było, była, była zbiórka na wymarzony samochód. Eee, bo był, był, był taki okres czasu, gdzie właśnie miałam takiego swojego małego żuczka, który się już tam psuł, a że jestem kurierem i lubię jeździć samochodem, uwielbiam.
Mhm.
Eee, też chciałam właśnie dużo, dużo, dużo sobie popodróżować, że tak to powiem. Eee, to dałam właśnie, zrobiłam taką zbiórkę, gdzieś tam po prostu ją wrzuciłam. I powiem szczerze, że e, tak jak ją wrzuciłam, tą zbiórkę, to wrzuciłam ją i po prostu ona została. I powiem ci szczerze, że do dnia dzisiejszego nawet nie wiem, ile tam jest pieniędzy uzbieranych. <laughs>
Wejdź, jak wyjdziesz, to sprawdź, ile tam e, masz, ale też pojawiały się zarzuty, że niektórzy ludzie robią zbiórki dla chorych osób, a ty robisz akurat na samochód, gdzie mogłabyś sama sobie na to zarobić. Takie pojawiały się głosy. Jak to byś skomentowała?
E, tak, jak najbardziej, jak najbardziej, ale osoby, które gdzieś tam znalazły tą zbiórkę, to jeżeli dobrze się wczytały w tą zbiórkę, dlaczego ja zbieram na ten samochód, to by wiedziały o tym, że mając ten samochód, który by był e, akurat troszeczkę lepszy od tego samochodu, który posiadałam, a tak naprawdę e, zbierałam na samochód, który miał po prostu mieć cztery koła, miał nie mieć dziur w blachach, po prostu miał tylko i wyłącznie jeździć, nie miało być to Ferrari, czy nie wiadomo co tam jeszcze, po prostu miał być to normalny samochód, którym jeździ większość Polaków, jakiś, no, n-, z-, naprawdę z bardzo niskiej półki. E, I ten samochód był mi potrzebny po to, żeby właśnie, e, pomagać moim znajomym, którzy na przykład nie mają samochodu, a muszą właśnie pojechać na przykład, nie wiem, na badania, e, czy nie wiem, trzeba ich gdzieś przewieźć, czy powiedzmy, e, w sensie takim właśnie, że ten samochód mi był potrzebny do tego, żeby pomagać właśnie innym, bo, e, ludzie mnie znali właśnie z tego, że, e, z-, słuchaj Natalia, bo mam, nie wiem, do zrobienia coś tam, coś tam, coś tam, przyjedziesz? Tak, oczywiście przyjadę. I gdzieś tam wsiadając w ten samochód, ja jadę i po prostu ludziom pomagam. E, I jest e, masa znajomych, którzy wiedzą o tym, że pomagam bezinteresownie i, e, oni wiedzieli o tym, że ten samochód, e, że ten samochód właśnie nie był po to, żebym, e, nie wiem, mi było łatwiej, nie wiem, w jakiś tam dziwny sposób, tylko chodziło właśnie o to, żebym, e, było, była ta większa możliwość pom-, pomocy po prostu moim znajomym.
Warto wiedzieć.
Było tam to napisane, aku-, na, na, napisane akurat przeze mnie.
Ale to jest tak, że większość zwraca uwagę tylko i wyłącznie na tytuł i tam było wymarzony samochód i to już było, e, wyobrażenia były większe.
E, to jest to, jak właśnie mówię, nie oceniaj książki po okładce.